Dobra. Kojarzycie taki challenge, yy, nawet w Ghostach był.
Tor- Tortilla challenge?
<laughs> Z waleniem, z waleniem, kurwa, plackami na mordę. <laughs>
Ja wam będę mikrofony trzymał, panowie.
Dawaj.
Twój placek. Masz, kurwa, czekaj, zrobimy sobie po pięć sztuk.
Dobra.
Trzy, cztery, pięć. Mam pięć?
A i z pięciu gali był?
Kurwa, mam cztery. Nie, po kolei.
Z pięciu?
Z tego co pamiętam, to nawet z jednej mocno ciągnie, jak boxdel dostawał.
Tak. Musisz napełnić, kurwa, całą gębę. Tak, walejesz wodę na maksa i jak się, kurwa, kto pierwszy upuści, to...
Tylko plujcie tam!
Zobaczymy, kto ma pojemniejsze. Usta.
Chłopy, uważajcie na bębenki, bo to jest kurwa gu guszka. Alberto Cwaniak, pa, w kominiarce, żeby bębenki chronić.
Mm. Mm.
Kurwa, ale Arek im zazdrości teraz.
Mm, mm.
Tak, my może odejdziemy.
No dobrze, no to chyba wygrał Alberto.
Wygrał.
Nie, trochę wypuściłeś.
Przegrałeś, nie no, pociekło ci, stary.
No ale dobrze, niech jeszcze będzie jedna szansa.
Dobra, do dwóch.
Bomba! Bomba na bali kończymy walec. <laughs>
Ja nie wiedziałem, że ty sobie epy napierdalasz. Dawaj!
No to jeszcze po razie, dawajcie.
Czyli teraz znowu księżniczka atakuje.
Tak, a wy pamiętajcie, że gala już w najbliższą sobotę, kupujcie pay-per-view na fame M M A kropka T V.
Mm.
Mm, mm.
O.
A.
Kolejną kurwa napierdalamy z bójczyka.
Po jednym.
Dobrze.
No, słuchajcie, wielkie brawa! Dziękujemy panu.
Kurwa, Alberto, jak tak jak za pierwszym razem będziesz bił, to chuj.
Nie, panowie, jeszcze was zapraszamy.
Dostaniesz kilka placków jeszcze na walce, kurwa.
Jeszcze was zapraszamy do face to face. Chodźcie, zróbcie już oficjalnie, skoro jesteście na scenie. Słuchajcie, Alberto, Paweł Tyburski, K jeden, trzy po trzy w najbliższą sobotę kupujcie pay-per-view.
Do publiczności.
Mocna konfa.
Dziękuję, chłopaki. Marcin, ty zarzuciłeś Piotrowi ostatnio y, spory regres.